Motywacja. To jest temat e, i pytanie, które często mi zadajecie, skąd biorę tyle siły, energii i motywacji do działania. Ale powiedziałabym trochę bardziej przewrotnie. To działanie mnie motywuje. I właśnie nie potrzebuję czegoś dodatkowego do tego, żeby się motywować, dlatego że jeżeli zaczynam coś robić, to wkładam to w całe swoje serce, bardzo mnie to cieszy, jestem podekscytowana i to mnie po prostu napędza do tego działania. Także moc, motywację czerpię z wewnątrz siebie tak naprawdę, ale uważam, że każdy powinien mieć jakiś sens, cel w życiu i do niego dążyć. Jeżeli to jest dla nas bardzo, bardzo ważne, to ta motywacja tak naprawdę pojawia się sama. Wystarczy, że zrobimy pierwszy krok w tym kierunku. Także mały mikrokroczek często powoduje to, że właśnie wzrasta nas, w nas ta motywacja, ekscytacja i chęć do działania. Także niczego więcej nie potrzebujesz. Jesteś sam zmotywowany.